W dniu dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku świat kultury stracił niezwykłego artystę. Paweł Galia odszedł od nas w wieku osiemdziesięciu dwóch lat, a smutna wiadomość została oficjalnie potwierdzona przez Fundację Artystów Weteranów Scen Polskich, gdzie był cenionym podopiecznym. Ta fundacja od lat stanowi oparcie dla artystów, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej, oferując im nie tylko schronienie, ale i wsparcie w rozwoju ich kariery twórczej. Paweł Galia zyskał popularność dzięki swoim niezapomnianym rolom w takich serialach telewizyjnych jak Zmiennicy, Na sygnale oraz Na dobre i na złe. Jego talent blasku nie ograniczał się tylko do aktorstwa, gdyż z powodzeniem pracował również jako lektor. Jego głos mogliśmy usłyszeć w kultowych animacjach takich jak Gumisie, Muminki, Pinokio, Sezon na Misia oraz Pingwiny z Madagaskaru. To właśnie cała gama jego projektów sprawiła, że na trwałe wpisał się w pamięć wielu widzów. Dwa dni po jego odejściu, dwudziestego drugiego września, w mediach społecznościowych fundacji pojawił się poruszający komunikat, który poruszył serca wielu. Z głębokim smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci naszego kolegi Pawła Galii, podopiecznego fundacji. Bliskim Pawła składamy wyrazy współczucia, czytamy na Facebooku fundacji. Do tego smutnego przesłania dołączone było zdjęcie aktora, prawdopodobnie wykonane podczas jednego z artystycznych spotkań. Komentarze w mediach społecznościowych zalały wyrazy współczucia i wspomnień, które oddawały hołd jego twórczości oraz osobowości. Aktor miał na swoim koncie nie tylko dokonania artystyczne, ale także ciekawe zainteresowania poza światem sceny. W wieku młodzieńczym ukończył dwudzieste pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Bolesława Prusa w Łodzi, a następnie kontynuował naukę w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Krakowie, gdzie zdobył dyplom w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Jego pasja do sztuki szła w parze z zainteresowaniem polityką. Warto wspomnieć, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku starał się o miejsce w Sejmie z listy Polskiej Partii Przyjaciół Piwa, co pokazuje, jak wszechstronną osobą był. Nie można zapomnieć o jego miłości do Ewy Serwy-Gali, która skradła jego serce. Ewa, popularna aktorka znana z roli Reginy Sadowskiej w Barwach Szczęścia, zagrała również w takich produkcjach jak Na dobre i na złe, Dom oraz Kler. Oprócz tego wdziękamy jej za postać Cindy Niedźwiedzicy z Misia Yogi. Para stworzyła szczęśliwą rodzinę, z którą cieszyli się przybyciem swojej córki Zuzanny. Wspomnienia Pawła Galii pozostaną na zawsze żywe w sercach tych, którzy mieli okazję go poznać, oraz w pamięci wszystkich, którzy wpłynęli na jego wyjątkowy dorobek artystyczny. Jego odejście to nie tylko strata dla rodziny i bliskich, ale również dla całej społeczności artystycznej, która doceniała jego talent oraz ogromną pasję do sztuki.